Myślę, że już bliżej live'u nie możemy być, jak jesteśmy, bo zapewne już nas nasi widzowie widzą. Witamy serdecznie. Naszym i Państwa gościem dzisiaj Grzegorz Górczyński, Lego Masters. Słuchajcie, program w T V dwa. Witamy Ciebie, Grzegorzu.
Siemano, witam serdecznie wszystkich.
Jesteś z Ustki, pochodzisz z Ustki, a mieszkasz w Etne, to jest Vestland. Ustka, Ustka, powiem Ci, że no sentyment. Ja byłem tam w wojsku <laughs> na szkółce trzy miesiące, także no fantastyczne wspomnienia, szczególnie jak się chodziło na patrole. Zapraszam wszystkich w tej chwili na bardzo ciekawy moim zdaniem program z bardzo ciekawym człowiekiem, który ma pasję i jak to mówi, ludzie bez pasji są nie zawsze kompletni. Także myślę, że będzie ciekawy program już za chwilę. Jesteśmy ponownie. Grzegorzu, czym, w czym tkwi twój sukces? Czym się pasjonujesz? Co jest twoim jakby, co jest twoją pierwszą żoną?
<laughs> Co jest moją pierwszą żoną? No, pierwsza żona już była dawno, no ale, ale Lego, Lego jest e, najdłużej ze mną, że tak powiem.
Pasja. Najdłużej.
Zacząłem budować, zac- dostałem, dostałem pierwszy zestaw od mojej cioci e, w osiemdziesiątym dziewiątym roku, miałem wtedy cztery lata i tak to się zaczęło.
Po osiemdziesiąty dziewiąty rok to pewnie te Lego w Polsce te takie małe pudełeczka były, podejrzewam.
No, no właśnie tutaj miałem trochę szczęście, bo moja ciocia przyjechała z kontraktu z Libii i odwiedziliśmy, odwiedziliśmy stacjonarny sklep Pewex.
E, jakiś... A. Okej.
No i tam e, było dobrze, do dzisiaj pamiętam zapach <laughs> Peweksu w Ustce,
No tak. No czyli byłeś tym szczęściarzem, a jednocześnie zaszczepiła w ciebie pasję, pasję, z którą teraz miałeś okazję brać udział w Lego Masters Norge i to trwa cały czas jeszcze, można to obejrzeć w programie drugim na norweskiej telewizji.
można tak powiedzieć.
Kiedy to, kiedy to jest emitowane?
To jest emitowane w piątki o godzinie dwudziestej, czyli na, w najlepszym czasie antenowym, można powiedzieć, kanału drugiego.
Je, jak długo to będzie trwało, ten, ten, ta cała ta seria tych programów?
To będzie do, praktycznie do, do świąt Bożego Narodzenia.
Do świąt. Czyli na święta możemy się spodziewać, że będziemy mieli mistrza Grzegorza, tak?
Zrobię co w mojej mocy.
A nadzieja umiera ostatnia. Powiedz mi, pasja, już wspomniałeś, że pasja wspomnia- zaczęła się od tego, że dostałeś Lego od, od cioci, ale jak budowałeś w sobie tą pasję?
Ostatnia, oczywiście.
Co, co, co należy zrobić, żeby, żeby budować jakby tą całą konstrukcję tej pasji i utrzymać to wszystko w rydzach, bo zazwyczaj, no ja sam po sobie wiem, tu zbierałem jakieś monety, tam znaczki, tutaj też jakieś klocki, coś się robiło, no ale to za, za, zawsze, jak to u ciebie było, że to zostało po dziś dzień, bo jesteś przecież trzydziestosiedmiolatkiem, który, nie, nie oszukujmy się, wielu z nas by powiedziało, no co za duże dziecko, prawda? Ale to jest właśnie fajne. Jak to, jak to, jak to, jak to trwało u ciebie?
No najważniejsze jest nie zabijać sobie. Najważniejsze jest nie zabijać sobie dziecka. Odrobinę trzeba zostawić na, na zawsze. Jak to trwało, nie wiadomo w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jak wyglądała sytuacja w Polsce, więc e, ja akurat miałem o tyle szczęścia, że najpierw ciocia, później rodzice trochę popchnęli mnie w Lego. Dostawałem jakieś tam zestawy z różnych serii, no i wtedy kombinowało się z tego wszystkiego, wiadomo. Ta pasja cały czas, cały czas we mnie rosła, zawsze, zawsze chętnie wracałem do klocków. Miałem przerwę między chyba dwunastym a dziewiętnastym rokiem życia, taką czternastym można powiedzieć, a dziewiętnastym, gdzie troszkę inne,
Czyli ten okres dojrzewania tak naprawdę.
inne priorytety w życiu się pojawiły i Lego akurat niekoniecznie było tym, że tak powiem, najbardziej dobrze widzianym hobby.
Mhm. Ale co ciebie tknęło później w tym dziewiętnastym roku życia, że powróciłeś jednak do tego, że odkryłeś w sobie te pokłady, że właśnie to jest moją pasją?
Więc na chwilę klocki. To się zaczęło od tego, moja siostra urodziła syna i on był już akurat w wieku, w którym można było mu kupić klocki, więc cała rodzina kupowała mu te klocki, a ja niestety siedziałem, niestety, ja po prostu je budowałem <laughs> za niego. Do dziś dzień mi to wypomina, jak to było <laughs> z prezentami na święta, że on dostawał, a ja budowałem.
<laughs>
Także gdzieś ta miłość do klocków cały czas, miłość do Lego cały czas gdzieś była.
Czy to jest tak, że budowa jakiejś konstrukcji z klocków Lego to jest tak jak robienie jakiegoś modelu statku, w którym trzeba się skupiać, w którym spokój to przede wszystkim najważniejsza rzecz i, i, i coś, co ciebie jakby uspokaja, nie wyprowadza z równowagi. Czy to jest tak, czy to jest inaczej?
Wiesz co, bardzo długo też kleiłem modele nasze polskie, małe modelarze.
Mhm.
Dosyć dużo czasu spędziłem właśnie w okresie dwanaście czternaście wyżej, więc no jakoś to konstrukcję, tworzenie czegoś sprawiało mi zawsze frajdę.
Mhm.
Więc, więc gdzieś tam cały czas było budowanie jakichś, jakichś modeli, statków, samolotów, oczywiście czołgów.
Mhm.
Uwielbiałem pojazdy, to mi zostało do dzisiaj.
Co było twoją największą rzeczą, którą zbudowałeś?
No definitywnie Lego Masters Norge odkrył przede mną taką, może otworzył bardziej niż odkrył możliwość, bo rzadko gdzie jest taka ilość klocków, można powiedzieć never ending story, gdzie bierze się z szuflady sto czy dwieście elementów, wracasz po dwóch minutach i ona z powrotem jest pełna.
Mhm.
Także to jest, to jest piękna sprawa.
Okej.
Jedynym ograniczeniem w programie był czas, na który, w którym dostawaliśmy na zadanie.
Mhm.
Więc tutaj nie było w ogóle dyskusji, czas się kończył, co oznaczało automatycznie koniec budowania.
No ale co, co, co było tym elementem, który zbudowałeś?
Więc
To był jakiś statek kosmiczny, jakiś, nie wiem, zamek? Co to było?
w ostatni piątek właśnie szedł program drugi, drugi odcinek. Tam zbudowaliśmy motocykl. Zadanie było dobudować drugą, lepszą połowę. I jako że w sumie od początku chcieliśmy wziąć konika na biegunach, a by, była to tylna, tylnia część konika na biegunach, więc z przodu dobudowaliśmy Cafe Racera, takiego naprawdę z jajem.
Mhm.
No i oczywiście zwyciężyliśmy drugi odcinek, nie?
No to gratulacje, najszczersze gratulacje.
Naturalnie.
Mm, e, Ty tworzysz w tym, em, programie, e, jakby spółkę z Are Odland, tak? Dobrze mówię?
Mhm. Dokładnie.
E, To jest Norweg, on pochodzi z Rogaland z kolei, także czy was połączono na miejscu, czy wy się znaliście wcześniej?
Nie, my się znaliśmy wcześniej. Myślę, że to będzie rok temu, gdzieś się poznaliśmy.
Mhm.
Bo po około pół roku znajomości on napisał do mnie, że startuje Lego Masters, zaczynają się castingi, czy wysyłamy zgłoszenie.
Mhm.
Ja mówię, że nie, no nie ma sensu, przecież nie wezmą nas absolutnie i ja tego jestem pewien.
Czyli
No i on wysłał to zgłoszenie, po kilku dniach zadzwoniła nasza wspaniała Wenke i zapytała, czy, <laughs> czy mamy ochotę, bo oni są zainteresowani, więc był jeden casting, drugi casting, psycholog, wiadomo, cały, cały młyn trzeba było przejść.
Mhm.
No i w końcu wpuścili nas do raju.
Do raju, no tak, no bo to jest, ale to jest tak, że wy znaliście się, poznaliście się jak na jakichś forach, portalach właśnie dotyczących budowy, dotyczących, znaczy Lego.
Tak, tak. Mamy, mamy, mamy kilka grup na Facebooku, właśnie typowo ukierunkowanych w stronę Lego. I Are chciał sprzedać tory kolejowe, jako ja, że ja buduję makiety i zawsze mi jest za mało torów, więc biorąc pod uwagę, że mieszka tylko godzinę drogi stąd, więc zapytałem się, czy, czy mogę odebrać sam. No i <laughs> tak się zaczęła nasza przygoda.
No to jest fantastyczne właśnie, bo w zasadzie każda pasja łączy ludzi, bo znajdują się inni pasjonaci w tej samej dziedzinie. No i to jest właśnie fajne, szczególnie, że można znaleźć, tak jak w twoim przypadku, niedaleko ciebie, około godziny drogi, więc no i to jest Norweg. Norweg, poczekaj, bo ty jesteś Ustka, Are, Are no nie, niewiele, niewiele młodszy od ciebie, również ma trzydzieści dwa lata chłopak. Jak długo on się zajmuje tym?
On też bardzo długo od dzieciństwa.
Mhm. Dobra, a powiedz mi tak, wracając do modeli, które tworzysz, e, jaki czas najdłużej ci się utrzymał model, który zbudowałeś?
Także w nim, w nim też to jest zaszczepione.
Czy to jest tak, że budujesz, od razu rozbierasz?
E, różnie. Aktualnie, jako że nie mam za bardzo miejsca na eksponowanie swoich modeli, bo mam naprawdę potężną kolekcję, e, więc buduję zazwyczaj zestawy. Zestawy buduję, gdzie uczę się najlepiej techniki, e, uczysz się patentów, uczysz się, wdrażasz tak naprawdę w życie e, patenty i haki tak zwane w Lego.
Wow, czyli to jest jak w grach normalnie komputerowych, że są jakieś levele, które, które osiągasz, e, i, i, e, uczysz się cały czas czegoś, tak?
No i
To nie jest tak, że usiądę, powciskam klocki, jest.
nie, no tu przede wszystkim wiedza, wiedza i praktyka. Także lata stażu, w momencie, kiedy już się idzie na, na, na takie coś, że buduje się samemu projekt, no to już trzeba, tym bardziej, że ja nie, nie jestem komputerowcem, więc nie używam żadnych programów komputerowych, jestem stu procent freestyle'owym budowlańcem i, i lecę z bańki, nie?
E, tutaj jest pytanie od Piotra. E, nie wiem, czy w Norwegii, ale wiem, że w Anglii jest taki rynek klocków Lego, gdzie się kupuje i tak dalej. E, I tutaj zajmuje to, mm, naprawdę dużo miejsca. Jak to jest u ciebie z tym miejscem? Bo przed chwilą wspomniałeś, że no właśnie nie masz tego miejsca aż tyle. E, jak sobie z tym radzisz?
Jedno miejsce to jest kwestia sporna, prawda? Tu trzeba <laughs> się popieści, to się wszystko zmieści, więc staram się tam dobrze jednak <laughs> współpracować ze wszelkimi kątami. Zestawy, zazwyczaj technik, technik, zestawy wszystkie u mnie idą pod nóż od razu, nigdy nie zostawiam na później. Technik seria jest moją ulubioną serią i w niej znajduję najwięcej, że tak powiem, frajdy. Więc zestawy po zbudowaniu zazwyczaj dzieciaki się pobawią chwilę, bo to się nudzi jednak. Stary też trochę pojeździ i idzie to z powrotem do, do plastikowych pudeł, gdzie mam po prostu po kilka zestawów i półeczka i czekają na następny dobry dzień.
Ale jest tak, że przychodzi kolejny technik, no to wiadomo, te klocki pasują.
Także
Jest tak, że próbujesz coś zrobić, jakieś monstrum z połączenia dwóch zestawów, trzech zestawów, czy to tak nie działa?
znaczy ja ci powiem, że mógłbym to robić, ale ja jakoś tak lubię porządek, więc przepadam za tym, żeby zestawy zawsze były kompletne i każdy leżał w swojej, że tak powiem, przegródce. W momencie, kiedy chcę sobie coś zbudować fajnego, czy przypomnieć sobie coś, jakąś technikę, czy, czy to przekładnie, czy, czy jakieś inne tutaj przekładnie kierownicze, czy napędowe, to zazwyczaj lubię wracać sobie do, do modeli, że tak powiem, flagowych.
Mhm. Pomaga tobie to w, również w wykonywanym zawodzie, który twoim zawodem jest mechanik samochodowy, z tego co się dowiedziałem. Ja tutaj zrobiłem sobie research troszeczkę o tobie.
Mhm.
Nie było to trudne, w Norwegii jest to bardzo łatwe, <laughs> szczególnie, że piszą o tobie w prasie, piszą o tobie na łamach portalu telewizyjnego. Me-, mechanik samochodowy jesteś mechanikiem i czy to tobie pomaga troszeczkę, czy to jest taka odskocznia zupełnie nie mająca nic wspólnego z twoim zawodem?
Nie no, Lego było pierwsze na pewno, prawda? Później, później się po prostu zmieniły te zabawki, ale fakt, jestem z wykształcenia mechanikiem samochodowym. Tutaj pracowałem trzy lata w pewnej firmie, gdzie budowaliśmy ciężarówki pod, pod klienta, robiliśmy zabudowy. Sporo mi Lego Technic pomagał właśnie, właśnie w pracy. Muszę przyznać, że łatwiej było wkleić różne rzeczy i zupełnie inaczej rozumie się przeznaczenie systemów, czy, czy, czy no, jeśli rozumiesz, jak to działa, to zawsze będzie to łatwiej zrobić i zbudować.
No tak, oczywiście. Powiedz mi, co byś,
Także jak najbardziej Lego w pracy, super sprawa.
jeżeli chodzi o ten konkurs, bo wiemy, że ten konkurs trwa i trwa mać do grudnia. Ma trwać do grudnia. <laughs> A czy był jeszcze konkurs, w którym brałeś udział również wcześniej, związany właśnie z Lego? Czy to był pierwszy twój konkurs?
Nie.
Nie, ja robiłem kilka wystaw tutaj takich Lego, ale w żadnych konkursach. W zeszłym roku jak szedł w T V N-ie, no to miałem ochotę, nie powiem, ale no wiązało się to ciągły transport, że tak powiem, przeloty do Polski. Nie bardzo mi się to uśmiechało, po prostu.
Mhm.
To też, żeby nagrać program, to trzeba spędzić trochę czasu na miejscu, a to jednak wiąże się z no, różnymi tutaj, że tak powiem, sprawami.
No tak, no bo to też Mhm. To się odbywa tutaj w Oslo, tak?
Dokładnie.
Czyli też musisz jechać co tydzień w tom i z powrotem, żeby żeby to się odbywało. To się odbywa na żywo czy No tak.
No ale to są jednak cztery godziny tylko.
To się, em, odbywa tak za jednym zarazem, czy to je za jednym razem jest, dajmy na to camp dwutygodniowy, wy to nagrywacie i później to leci, czy to jest na żywo cały czas?
Tutaj akurat e, takich informacji nie mogę udzielać niestety.
<chuckles> A właśnie chciałem cię podebrać.
Jestem związany z wytwórnią marki.
Te wiemy już wiemy już, czy wygrałeś, czy nie wiemy już, czy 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 wygrałeś?
<laughs>
No właśnie.
Także do końca grudnia niestety e, jestem związany.
Całkowicie zrozumiałe zrozumiałe. Grzegorzu, nie nie będę ciebie ciągnął za język. E, bardziej bardziej polecimy dalej po klockach. Mm, i pasja pasja, y, klocki Lego. Nie uważasz, że jesteś zbyt dorosły na to? Właśnie. <chuckles>
Nie, no absolutnie, absolutnie nie uważam. Teraz Lego poszło bardzo mocno w zestawy dla dorosłych i już wiem, że dużo osób przez to, że zobaczyły program, przez to, że obejrzały, bo poszły już dwa odcinki, e, zaczęła budować klocki, a to naprawdę jest e, największa nagroda dla was. Jeśli, dla nas, jeśli możemy kogoś zarazić naszą pasją, to po prostu jest kosmos.
No a szczególnie tak jak na początku powiedziałeś, że troszeczkę dziecka, jeżeli w kimś jest, no to to może być nawet bardzo wspaniałe i i i ta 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 część dziecięca, żeby w nas została oby jak najdłużej. E, tego tobie życzę. Powiedz mi, mm, co byś poradził, e, innym osobom, które, y, być może mają właśnie taki, y, taki, y, taką wenę, że o kurczę, a może klockami się zajmę. Co byś im doradził na początku? Żeby tak na skróty pójść, nie popełniać błędów, takich jak się na początku, e, można spodziewać.
Nie wiem, czy, czy, czy w Lego można spodziewać się błędów. No każdy jakieś błędy robi, nie ma ludzi idealnych, wiadomo. No ale to bym się bardziej zapytał samego siebie, co lubię budować, tak?
Mhm.
Bo naprawdę gama zestawów marki Lego jest przeogromna i każdy znajdzie coś dla siebie. Od bukietu kwiatów po, <laughs> tak jak ja dzisiaj właśnie składam buta Adidas. Mam tu już dwa złożone, takie małe.
Mhm.
Też są całkiem spoko. <laughs>
<laughs> <laughs> Świetnie to wygląda. Tam są sznurowadła, czy mi się wydaje?
Eee, nie, to jest taki element, on się nazywa Krystium.
Aha.
Eee, i on robi za... Teraz właśnie w międzyczasie otworzyłem sobie buty po prostu.
Wow, to są konkretnie buty do złożenia.
Także
Niesamowite. Ale to jest też tak.
tak, to są superstary.
Mhm. Powiedz mi, czy to jest też tak z tymi pak- czy to jest też tak z tymi pakietami, jeżeli chodzi o klocki Lego, e, że na przykład, y, masz coś z lat osiemdziesiątych, a teraz kosztuje to fortunę.
Także <laughs> po, polecam, polecam.
Czy trafia się już tak w klockach Lego? Jak na przykład w tych kartach, co tam zbierali kiedyś, y, ludzie i tak dalej, i tak dalej. Czy jest, są takie grale?
To, to już wiadomo o tym od dawna, że są i teraz nawet niedawno ukazał się artykuł, że Lego drożeje szybciej niż złoto i że to jest jeden z najlepszych interesów i lokowania pieniędzy.
Okej.
Więc dużo osób poszło właśnie w kupowanie nowych zestawów i kitranie ich gdzieś tam po piwnicach.
Czyli ty skitrałeś na pewno jakieś tam zestawy.
Bo w momencie, kiedy, kiedy zestaw... Dokładnie. <laughs> W momencie, kiedy zestaw wychodzi ze sprzedaży, to jego cena potrafi skoczyć mocno.
Okej, w momencie, w dniu sprzedaży, po sprzedaży już jest dużo więcej warty.
W dniu sprzedaży zazwyczaj kosztuje najwięcej, wiadomo.
Aha.
Kiedy wchodzi na półkę, kosztuje najwięcej, chociaż y, jeśli kupuje się we flagowym sklepie Lego, no to te ceny zawsze są najwyższe, prawda?
A jest tak, że ty jako, jako ten wirtuoz w tych, e, klockach Lego, bo to też nie ukrywajmy, że jest jakaś, mm, e, jakaś promocja dla samej firmy Lego, prawda? Czy masz jakieś, e, względy pod tym kątem? Coś możesz mieć pierwszy, coś możesz mieć taniej, może... Czy jest tak?
Wiesz co, wydaje mi się, że wszyscy my jesteśmy za mali do takiego giganta jak Lego i tutaj raczej jesteśmy cyferkami, tak? Nabijamy licznik i po prostu jest nas, jest nas bardzo dużo na świecie, więc jeśli każdego mieliby traktować w taki sam sposób, no to musieliby robić na nas, że tak powiem, tak?
Okej. Okej. Mhm. No, zrozumiałe całkowicie, ale to myślałem, że, że jest coś takiego jak wirtuoz na przykład, wiesz, no, coś robię pierwszy, złożę, ale to rzeczywiście klocki Lego, e, to są powtarzalne elementy, które w-, tworzą całość w jednym opakowaniu, więc rzeczywiście być może, być może intratność tego biznesu by nie była dla nich, e, jakby wartością, e, w taki sposób traktując was.
Jak, tak. Jak wiadomo, są ambasadorzy marki, e, oni są tam troszeczkę wspierani e, przez Lego. No, zobaczymy, co to będzie od stycznia.
Mam nadzieję, że jeśli mi się uda, <laughs> to, to, to może będzie można kupić kiedyś czapeczkę z daszkiem z Lego.
Okej. E,
Będę do tego dążył. <laughs>
a powiedz mi, mm, e, teraz tak, jeżeli chodzi, e, o Norwegię, czy, mm, znaczy to oczywiście w zależności jest od tego, jak sobie to poukładasz i tak dalej, ale czy masz tak, że jest nowy produkt Lego, który muszę mieć? Wchodzi teraz. I czekasz po nocach z-, w kolejce, żeby to kupić <laughs> ewentualnie?
Wiesz co, ostatnio tak miałem z sankami Mikołaja, że, że jakoś tak mi na nich zależało specjalnie i jakoś tak, nie wiem, ustawiłem po prostu budzik o trzeciej, kupiłem i poszedłem spać dalej, ale to był jeden, jedyny raz. Także
Okej, ale to jest, to jest oznaka, że jesteś pozytywnie zakręcony na coś, co kochasz, na coś, co pielęgnujesz cały czas.
teraz
E, rodzina jak z tym? Bo dzieciaki wiem, że no dzieciaki fajnie mają, bo się pobawią czymś, czego nie muszą składać. <laughs> A i
jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że, że w, w miejscu, w którym ja teraz stoję, to bardziej patrzę na zestawy, które już wyszły i dawno ich nie ma w sprzedaży. <laughs> Teraz raczej celuję się w lata, ja, ja jestem mocno wstrzelony w lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte.
Rozumiem.
Seria Piraci, tutaj kolega mnie mocno zaraził i boli, powiem ci, że boli.
<laughs> Boli kieszeń. Ja to, ja to rozumiem. No ale słuchaj, lepsza taka pasja i lepsze coś niż nic, jakbym to powiedział, w najprostszy sposób.
Absolutnie.
Mm, e, czego można tobie życzyć? Przede wszystkim życzę tobie, aby wygrana była wasza. Tam jest wygrana, zdaje się, pół bańki. A, a na osobę czy na dwóch?
Dokładnie. Na dwóch, ale jest do tego no, otarcie łez sto tysięcy na klocki, także jest się z czego cieszyć.
Wow. Jest się z czego cieszyć. Także życzymy tobie, e, wygranej. E, no i będziemy śledzić oczywiście twoje zmagania.
<laughs> Zapraszam serdecznie. Naprawdę warto.
Przypomnij tylko jeszcze, kiedy to leci, o której godzinie i na którym programie.
To jest każdy piątek, godzina dwudziesta, T V T dwa.
T V dwa, czyli telewizja dwójka norweska.
A, albo T V dwa Play, albo Sumo, nie? Bo to też tam dają.
Mhm, albo Sumo. Czyli każdy, kto ma abonament wykupiony, może śmiało sobie to obejrzeć. E, do czego zachęcamy? Nasz Polak reprezentuje samego siebie w jakże wspaniałej pasji, słuchajcie. Gratuluję tobie, Grzegorzu. E, naszymi Państwa gośćmi Grzegorz Górczyński. Jeżeli masz ochotę jeszcze kogoś pozdrowić, to jest, e, twoja chwila.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich zakręconych pozytywnie ludzi, szczególnie Legomaniaków i Afoli w Polsce i na świecie. To piękne hobby.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Pozdrawiam.